W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Jezus powiedział do swoich uczniów: Podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obmowy. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Moi kochani, <clears throat> Pan Jezus zapowiada, że Jego uczniowie będą prześladowani, ale równocześnie mówi, aby się nie przygotowywać do tego prześladowania w ten sposób, by przygotować swoją obronę. Nie tak mamy postępować. Nie mamy myśleć o tym, w jaki sposób się bronić, ponieważ będzie nam dane od Chrystusa, co i jak mamy mówić. To znaczy, że nasze myślenie o tym prześladowaniu ma się skupiać wokół wdzięczności Bogu za to, że już przygotował dla nas obronę i nam ją objawi w momencie, kiedy ona nam będzie potrzebna. I podobnie także w tych innych sytuacjach mamy myśleć o prześladowaniu, że jest to okazja do składania świadectwa. I myślenie o tym świadectwie jest wyrażeniem wdzięczności Bogu, że takie świadectwo mogę złożyć. I w jednym więc, i w drugim przypadku Bóg chce, abyśmy zajmowali się Nim, abyśmy Jemu składali dziękczynienie, abyśmy wyrażali swoją wdzięczność. A świadectwo, gdy składa się swoje cierpienie w ofierze Bogu, to przecież świadectwo życia wiecznego, świadectwo wiary w ostateczne ocalenie i zwycięstwo Chrystusa zmartwychwstałego także w naszym życiu. Niech nas Pan umacnia, ponieważ przygotował dla nas wieczne mieszkanie w niebie, pełne szczęścia i miłości. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.